Zastanawiacie się może, gdzie tym razem udać się na wakacje? A może po prostu chcecie wszystko rzucić i wyjechać w Bieszczady? A co jeśli pokażę wam ciekawsze miejsca? Ja jestem Łosiu TV, a dzisiaj przedstawię wam 5 najlepszych miejsc na ziemi. Machu Picchu, Peru. Najlepiej zachowane miasto Inków w odległości 112 km od Cusco. Położone jest na wysokości od 2090 metrów do 2400 metrów nad poziomem morza. Pełniło wówczas funkcję głównego centrum ceremonialnego, ale także gospodarczego i obronnego. Opuszczone około 1537 roku z powodu najazdu Europejczyków. Jest jednym z 7 cudów świata. Pamukkale, Turcja. Wypływająca z gorących źródeł woda, bogata w związki wapnia i dwutlenek węgla, ochładzając się na powierzchni wytrąca węglan wapnia, którego osady układają się w nacieki i stalaktyty. Na zboczu góry, wykorzystując nierówności terenu, powstają progi, półkoliste i eliptyczne baseny wody termalnej, ukształtowane w formie tarasów, oddzielone od siebie obłymi zaporami, po których spływa woda. Proces ten trwa nieprzerwanie od około 14 tysięcy lat. Tęczowe góry Danxia, Chiny. Są one wynikiem trwającej 24 miliony lat erozji piaskowców oraz innych skał, z których zbudowane są pogórza. W rezultacie krajobraz tworzą przypominające tort różnobarwne warstwy skalne, które w wyniku ruchów górotwórczych zostały przesunięte względem poziomu, tworząc malownicze wzgórza. Arashiyama, Japonia. Bardzo ciężko było mi znaleźć jakąkolwiek historię tego miejsca. Pewne jest, że odwiedzający mogą podziwiać bambusowy las, przez który idzie się około 15 minut. Tianzi Mountains, Chiny. Wysokie na 1263 metry nad poziomem morza, mają niezwykłe kształty skały z pochodzenia wulkanicznego, w wyniku wilgoci często spowija je mgła. Skały, z których zbudowane są owe góry, były bardziej odporne na erozję od tych sąsiadujących z nimi, które woda wymyła, przez co powstały zapierające dech w piersiach formacje skalne. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw kciuka w górę oraz subskrypcję, a ja postaram się spełnić Twoje oczekiwania co do filmów. Już niebawem widzimy się w kolejnym. Na razie.